Moi drodzy, jestem chory i będzie to widać i będzie to słychać w dzisiejszym odcinku, ale nie mogłem pominąć takiej okazji. Słuchajcie, dostałem przedpremierowo dostęp do kolejnej gry twórców Bunny Graveyard. Więc w takiej sytuacji żadna choroba mnie nie powstrzyma, ok? Moi drodzy, Chunky Jump demo. Możecie w tym momencie wejść na Steama i sobie sami w nie zagrać, pobrać, bo jest za darmo. I co my tu mamy? Mamy jakiś list, proszę bardzo. Hej, Jeffy. Mam nadzieję, że radzisz sobie w porządku, zajmując się tą stacją benzynową i tak dalej. Pamiętam, jak zawsze lubiłeś gry komputerowe, kiedy byłeś młodszy, więc przyniosłem ci taką jedną, aby pomóc ci jakoś spędzić ten czas. Pomyślałem, że może ci się przydać, zwłaszcza że będziesz tam sam. O, i twój przyjaciel Cameron powiedział, że możemy spodziewać się przerw w dostawie prądu. Jej! Praca samemu w nocy na stacji benzynowej z przerwami w dostawie prądu. Doskonały, doskonały pomysł na sezonową robotę. Więc jeśli będziesz się nudził w ciemności, zawsze możesz sobie odpalić tą gierkę, którą ci przyniosłem. Tylko pamiętaj, tylko upewnij się, że żadne straszne potwory nie pojawią się na stacji w nocy. To ja się mam tym martwić? Ha, tylko sobie żartuję. Na pewno. Jestem pewien, że te 3 dni zlecą szybciutko, więc trzymaj się. Pamiętaj, żeby mieć latarkę i baterię. Rosalind chciała, żebym ci przypomniał, żeby zawsze się uśmiechać. Wiem, że to jest po prostu twoja domyślna twarz, ale ludzie tego nie wiedzą. Pani wiesz kto. Okej, czyli to była jakaś pani.
Well, I think my resting face looks perfectly fine.
No, ja myślę, że moja twarz w spoczynku wygląda perfekcyjnie normalnie. Okej. Więc dostaliśmy gierkę z tego, co pamiętam.
What's this? Bird boy.
Bird Boy. Okej. Możemy go sobie otworzyć. Proszę bardzo. A, mamy gierkę. Nintendo DS. Mamy pewnie włożyć... A nie, nie musimy wkładać baterii. Proszę bardzo. Włóż kartridż z grą.
Oh, there's something else here.
Okej. Chunky Jump. Okej, mamy to, moi drodzy.
Chunky jump. Guess I'll give it a try.
Chunky Jump. Spróbujmy. I co nam z tego wyjdzie, moi drodzy? Czyli chwila, czy ja tutaj mam, tak jak we FNAFie, pilnować, żeby nam potwory nie wchodziły na stację, czy ja mam grać w Chunky Jump? Shift. Proszę bardzo. No game card detected. Wkładamy kartę.
What do you mean corrupted? I just got this.
O nie. O nie, moi drodzy, uszkodzone kartridże z grami to nie jest coś, co się z reguły kończy dobrze, okej?
All right, fine.
No dobra, plan B. Mamy...
Szanuję. A my po prostu... O, a my po prostu dmuchać. Mam nadzieję, że nam się coś przeczyści. Jeszcze odrobinę i mamy to. Proszę bardzo. Co teraz? Okej. Mamy to. Mamy to, moi drodzy. Okej, spróbujmy. O. Okej. Okej. Ding dong. Kogo my tu mamy? Czy to jest? W sumie to kto to jest? Robimy dziwne miny. Ale to chyba nie pomogło. Czymkolwiek jesteś, kimkolwiek jesteś z tymi dziwnymi kaczkami? Chwila. Czy on wziął i porwał tą dziewczynę? Jakoś nie wyglądała, jakby bardzo ją to zmartwiło, no ale dobra. Mamy fabułę. Przyszedł szalony królik i porwał nam siostrę? Albo dziewczynę? A my wkurzeni idziemy ją odzyskać. Dobra. Okej. Typowa platformówka. Nie wygląda to na coś dziwnego, ani podejrzanego. Skaczemy sobie, hops. Tu mamy jakieś jajko. Idziemy sobie siup. Idziemy sobie siup i... O, bo tu są, słuchajcie, dwie drogi. Czy ja mogę sobie teraz zejść? Nie wiem, po co zbieram te monetki, ale może do czegoś nam się przydadzą. Proszę bardzo, siup, proszę bardzo, siup, proszę bardzo, siup. Proszę bardzo, siup. Pyk, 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 pyk. O, okej. Czy to był pierwszy poziom? Lecimy sobie jeszcze wyżej. Siup, siup. O, mamy kolce. Pyk, pyk, pyk. O. Pyk, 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 hop. Hej, idzie nam zaskakująco dobrze. Okej, okej. O. Dobra, musimy uważać na to. Musimy, o, ho, ho, ho. Do tego momentu ta gra była taka prosta. O, dobra, jestem, żyjemy. O, ho, ho. No nie wiem, moi drodzy.
Musimy się bardzo, bardzo śpieszyć. O! I bardzo... O! <laughs> Nie! Nie! Szybkość. Jestem szybki. Proszę bardzo. I poradzimy sobie ze wszystkim. Idziemy do góry. Siup, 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 o, siup. Dobra, dobra, dobra. A bo my tu mamy, zobaczcie, znikające. A bo my tu mamy, zobaczcie, znikające. Okej. Okej. Ho, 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 o, o, o. Excuse me. Ho. Okej. O. Not okay. Ho, dobra. Ho, okej. I jak... O, dobra, dobra, dobra. Mamy to. Czy ten poziom kiedykolwiek się kończy? Ho, ho. O, o. O, o. O, o. Okej. O! Gro. Ho, ho. Okej. Uwaga na... O! Na te miejsca. Teraz siup, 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 siup. U, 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 u. Siup. Okej, tam było jajko. Dobra, siup, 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 siup. Czekamy na jakieś pułapki. Tu coś musi być nie tak. Hop. Hop. Nie! Udało nam się. Moi drodzy, pierwszy etap. Tylko co dalej? Co z tą stacją benzynową?
Whoa!
Okej.
Great.
Super.
Now I have to clean that up.
Teraz to muszę posprzątać. Okej. Okej, zobaczcie. Jeff, dostaliśmy 179 żetonów, tylko 20 śmierci, więc jest dobrze. I 3 z 3 ciastek. Okej. Ale czy to wszystko, jeśli chodzi o tą grę? Oczywiście, że nie. To jest dopiero dzień pierwszy. To był chyba, słuchajcie, tutorial albo coś w tym rodzaju. Więc... Okej.
Hey, hey.
O, okej. Klienci. Hej, hej.
Welcome to Carrot Gas.
Witamy w Carrot Gas. Jak ci mogę pomóc?
Hello, Jeff.
Cześć, Jeff.
Leo!
O, Leo, jak tam ci życie mija?
How's life been treating you, buddy?
The Black Rain Incident.
Chyba średnio, co? Chłopiec jakimś rock'n'rollowcem? Co zaczęło się jako noc muzyki i ekscytacji, szybko zmieniło się w chaos u imprezowego Leo na jego najnowszym koncercie. Podczas ostatniej piosenki z setu Lone Survivor coś dziwnego się wydarzyło. Dziwny czarny deszcz zaczął padać z nieba. Świadkowie opisali ten rain jako gęstą, glutowatą maź. Wielu uczestników zaraportowało problemy ze wzrokiem i z oddychaniem, a niektórzy zachorowali krótko po koncercie. Co bardziej dziwne, niektórzy stwierdzili, że widzieli, że ta czarna substancja formowała się w wysokie figury przypominające czarne króliki. Sylwii? Okej. Incydent ten zapoczątkował dzikie spekulacje. Niektórzy lokalsi wierzą, że czarny deszcz i tajemnicze królicze duchy są połączone i zapoczątkowują one nowe teorie spiskowe, które oskarżają króliki za dziwne eventy. A co z imprezowym Leo? Artysta uciekł ze sceny i nie zrobił jeszcze żadnego publicznego statementu, zostawiając fanów i mieszkańców z większą ilością pytań niż odpowiedzi. Służby nadal badają sprawę i czekajcie na dalsze informacje.
Pretty bad, Jeff. Pretty bad.
Całkiem słabo, Jeff. Całkiem słabo.
Listen, don't tell anyone about this, but I'm gonna have to leave town forever.
Słuchaj, nie chcę tego mówić nikomu, ale muszę chyba opuścić to miasto na zawsze. Najlepszy artysta opuszcza miasto? Czy może to wszystko to był bałagan?
No way!
Co? Nie! Najlepszy artysta na świecie opuszcza miasto?
Oh, man.
O, stary.
I can't give the exact details, but
Nie mogę dać ci żadnych szczegółów, ale wszystkie króliki opuszczają miasta z powodu dziwnych powodów, o których nie mogę aktualnie rozmawiać.
all the bunnies are leaving town due to some pretty serious reasons I can't discuss at the moment. You know that attack?
Słyszałeś o tym ataku, który wydarzył się na koncercie parę tygodni temu?
Well, let's just say that if we stay here, it may happen again.
Powiedzmy, że jeśli tu zostaniemy, to mogą się wydarzyć znowu.
Come on, you can't...
No co ty, stary, nie możesz mówić serio. To wszystko wzięło się z nieba. Nie ma opcji, żebyście byli jakkolwiek z tym połączeni.
I'm serious, Jeff.
Mówię na poważnie, Jeff. Nie mogę ci dać więcej szczegółów, bo będę miał problemy.
Okay, man, whatever you say.
Okej, stary, cokolwiek mówisz.
Can I get you anything else, Leo?
Czy chcesz coś więcej, Leo?
Actually, yes!
W sumie to tak.
Can I get all the precious bubblegum you have in stock?
Czy masz może tą cudowną gumę balonową?
I really need that bubblegum.
Naprawdę potrzebuję tej gumy.
Okay, now you're talking sense.
No, teraz mówisz z sensem.
I'll go and get it then.
Idę i ci ją przyniosę.
Don't disappoint me, Jeff. I need that bubblegum!
Okej. Gość jest bardzo emocjonalny wobec gumy do żucia. Jakby nie był tak emocjonalny, to nie zostałby najpopularniejszym artystą w mieście. Okej, dobra. Gdzie są te pudełka?
Why would he ask for so much bubble gum in the first place?
Chwila. Chwila. W sobie dlaczego chciałby tak dużo gumy balonowej?
I guess it must be for his next concert then.
To musi być dla jego następnego koncertu. Muszę zdobyć bilety dla Roselyn. Oho. A... Okej, mamy minigry. Dobra, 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 dobra. Co by tu... O, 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 o! Nie poszło mi zbyt dobrze. Dobra, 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 zbieramy, zbieramy, zbieramy. Łop, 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 łop. Dobra, duża, tutaj duża, tutaj duża, tutaj duża. Dobra, dobra, czas nam mija, czas nam bardzo szybko ucieka. Nie wiem, czy uda mi się zdobyć tyle, ile trzeba. Czy uda mi się zdobyć? 40. A ile miałem uzbierać? 50 albo 100 dla prezentu. To nie będzie proste. Może przynajmniej tak. Nie dajmy się zabić tym płomieniom. I powinno być dobrze. O, damy sobie troszeczkę więcej czasu. Zbieramy czas, czas, guma. Damy radę, słuchajcie, damy radę. Damy radę. Jak nie my... O nie, mogłem mieć czas dodatkowy. Poradzimy sobie, poradzimy sobie. Pyk, pyk, pyk. Pyk, czas, czas dodatkowy, super. Proszę bardzo, proszę bardzo. Czas. 50 chyba uzbieramy, ale setki raczej się nie uda, moi drodzy. Powiedzmy, że 50 jest. Powiedzmy, że 50 jest, ok? Proszę bardzo. Jeszcze nam czas nie uciekł. Ej, może będzie ta setka. Chociaż wątpię. Guma, guma, guma. Guma, guma, guma. O, o. Nie wiem, jak się utrzymuje, ale ja cały czas nie kończę gry. Może w ostatniej chwili udałoby nam się. Nie, to już jest koniec. Nie, jeszcze nie. To już jest koniec. Ile uzbieraliśmy? O, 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 o! Mamy to, moi drodzy. Mamy to. Odblokowaliśmy nową postać. Cokolwiek nam to da, ale udało nam się to zrobić ponad normę, więc kontynuujemy. Proszę bardzo, Leo.
Hope everyone...
Mam nadzieję, że ludziom na koncercie spodoba się darmowa guma.
That would be 1,992 bun bums.
To będzie 1992 bunbuny. Tak po prostu? Jeszcze z napiwkiem nam dał?
Keep the change and take care of yourself, Jeff.
Co za wspaniałomyślny, miły, młody tutaj, bogaty artysta. Uwielbiamy takich, uwielbiamy takich.
Hopefully I'll...
Mam nadzieję, że kiedyś cię jeszcze zobaczę.
Hopefully.
Mam nadzieję.
Yeah, next Tuesday works for me.
Mi pasuje następny wtorek.
You know, just like every Tuesday.
Wiesz, jak każdego wtorku.
See ya!
Do zobaczenia.
Rosaline.
A, tęsknię za Marią i Roslyn. Nie mogę się doczekać, aż zobaczę je w ten weekend. Okej.
Well, that's just great.
Nie lubię musieć świecić latarką w ciemność. Noc numer 1. O nie, o nie, o nie. Pokonaj ten poziom, żeby przywrócić energię na stacji benzynowej. O, co ja mam robić? Mam się przyglądać, czy nic się nie dzieje? Nic się nie dzieje. Tutaj. Nic się nie dzieje. Tutaj. Nic się nie dzieje. Supplies. Czy ja mam po prostu przeżyć? O nie. O nie. Śrubki są przykręcone, prawda? Tym się nie musimy martwić. Czy są tu jeszcze jakieś inne miejsca? Supplies. Mamy baterię. Bateria nam się jeszcze nie kończy. Mam się po prostu rozglądać. Mam być uważny. Okej, jesteśmy uważni. Jesteśmy uważni, wszystko jest w porządku. O! O, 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 przykręć śrubki, przykręć śrubki, przykręć śrubki, przykręć! O! Czy ja mam mieć śrubokręt, żeby przykręcić śrubki? Jak się przykręca śrubki? Halo, halo. Spróbujmy, słuchajcie, może spamić na te śrubki albo je przytrzymać czymś, bo tutaj chyba nie ma nigdzie żadnego dostępu do nich. W sensie... O! Oho, oho. Dobra. Trzymamy. Okej. Trzymamy. Dobra, chodzi o trzymanie. Chodzi o trzymanie. Trzymamy. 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 Proszę bardzo. Trzymamy. Nie odkręcamy. Nie odkręcamy. Nie pozwalamy odkręcić. Wszystko się trzyma. A, ta się odkręca. Dobra. Dobra. Żyjemy. O nie, słuchajcie, takie potwory na menu tu się pojawiały. To mi wyglądało na Sylwii, więc ja nie wiem, słuchajcie, czy ja powinienem wymienić baterię? Zaraz trzeba będzie wymienić baterię. Zaraz się pewnie pojawią w którymś z innych okien. Ja może wymienię baterię, czy nie? Boję się trochę. Mamy jeszcze 1/3. 1/3 to jest bardzo dużo baterii, prawda? 1/3 to jest bardzo dużo baterii. Oho. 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 Co mam robić? Co mam robić? Co mam robić? Co mam robić? Pomocy? Pomocy?
Bijecie, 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 bijecie. Dobra, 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 dobra. Trzeba było pobić. Wymieniamy baterię. Wymieniamy baterię. Pyk. O nie, o nie, o nie, o nie. Czemu to tyle musi trwać? To nie jest takie... Okej, okej. Pyk. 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 Klapka. Okej, mamy to. Mamy baterię. I tu mamy dziurę wielką w szkle. O, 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 bijemy, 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 bijemy. Wynoś się, wynoś się, nara. Bardzo dobrze. Mam 8% baterii. Nie podoba mi się to. Kompletnie. Nie mamy baterii. Czy to znaczy, że to jest nasz koniec? Czy tu się kończy nasze demo? W miejscu, gdzie nie możemy nic zrobić? O nie, o nie, nie mamy baterii, nie możemy nic zrobić. Nie możemy nic zrobić, bo nie mamy baterii. Come on. Oho. Oho. Dzień dobry. W czym mogę pomóc? O! No cóż. Chwila. Ja tu mogę sobie skakać. Czy to coś zmienia? Czy to odblokowuje nam, słuchajcie, w trakcie, kiedy nic się nie dzieje złego? To czy my możemy sobie... Tak! Słuchajcie, nam bateria nie schodzi, jak gramy. Nam bateria nie schodzi, jak gramy. O to chodziło. Okej. Dobra, dobra. Czyli jak będzie hałas, mamy się odwrócić. Oho. Oho. Gdzie? Tutaj. Klikamy. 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 Dobra. Wracamy do gry. <laughs> To o to chodziło, moi drodzy. Dobra. Czyli wszystko chyba wiadomo. Idziemy sobie dalej. Gramy sobie w gierkę, robimy sobie tylko przerwy, żeby odstraszyć potwory. Taka typowa, słuchajcie, nocna zmiana na stacji benzynowej. Proszę bardzo. Siup, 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 siup. Skaczemy sobie dalej. Bateria nam się w żaden sposób nie wyczerpuje chyba na razie. Hop, hop, hop. Okej. Okej, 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 okej. Aha. Gdzie? Gdzie? Tutaj znowu? No co ty mi tu się uwzięłaś na jednym moim tylko... Na jednym tylko oknie. Proszę bardzo. Do widzenia. Idziemy dalej. Hop, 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 hop. Hop, hop.
O, nie, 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 chwila, stop, stop, stop. Tam był checkpoint, ale tu też jest checkpoint. Dobra. Dobra, siup, siup. Wi, wi, wi. Hop, hop, hop. Oho, oho, oho. Zakręcamy. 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 Zakręcamy, zakręcamy. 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 Ciebie też zakręcamy. Dobra, dobra. Żyjemy. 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 Wracamy. Gramy dalej. <laughs> To jest takie, wiecie, życie w kompletnej niewiedzy, co się dookoła nas dzieje. Potwory, zagrożenie życia. To tam. O nie. Coś się dzieje. No i znowu mi bije głową, no. Hej, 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 proszę mi tu się. Proszę. Ta dziura to już jest wielka w tej szybie, nie podoba mi się to. Ta dziura to jest wielka w tej szybie i ja spadłem w ogóle, dobra. Ostrożnie. Pyk, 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 pyk. Tak dla bezpieczeństwa, o tak myślałem. Tak myślałem. Bijemy, bijemy, bijemy. Dobra. Ej, słuchajcie. Udało mi się skończyć poziom. Udało mi się skończyć poziom, a to znaczy, że chyba udało nam się przejść noc. Okej, czyli noc trwa, słuchajcie, do momentu, w którym nie uda nam się przejść całego poziomu w Chunky Jump. I skończyliśmy tą noc na 185 monetach. Okej. Czas 4 minuty, śmierci 0, bo to była moja chyba piąta próba. <coughs> Za to nie zebraliśmy żadnego ciastka, no bo słuchajcie, nie mieliśmy po prostu czasu. No i odblokowaliśmy nową postać, tylko że to jest chyba nasza główna postać. To my nim jesteśmy w tej stacji benzynowej. Więc spoko, zaraz zobaczymy, o co chodzi z tymi postaciami. Czy to są takie po prostu znajdźki jak w The Bunny Graveyard? Zaraz się dowiemy. Ale wydaje mi się, że proszę bardzo, skończyliśmy demo albo i nie. Jest jeszcze więcej rzeczy do znalezienia w tym demku, więc porozglądaj się, może ominąłeś coś ważnego. Ale możesz też grać w story mode ze skinami, które zdobyłeś. Aha, to ma sens. Skiny, czyli to, że odblokowano postacie, to jest po prostu postać w tej gierce Chunky Jump. Zamiast tym dziwnym ludzikiem możemy sobie chodzić naszą postacią z prawdziwego życia.
Chwila. Ale my tego nie wiedzieliśmy na samym początku. Dostaliśmy całe menu teraz nagle. No super, super, dzięki, dzięki gro, dzięki, że nie dostałem tego na samym początku. Mamy jeszcze jednego skina do odblokowania, okej. Słuchajcie, jeśli są jeszcze jakieś inne tajemnice w tym demku do odkrycia, to mam dla was ogromną prośbę. Możecie sobie to demo ściągnąć sami na Steamie i sami sprawdzić, zobaczyć, jak sobie poradzicie. Ja jestem chory. <laughs> Ja ledwo mówię, więc nawet jakbym chciał sobie teraz trochę poprzedłużać ten odcinek i popróbować przejść jeszcze raz, to po prostu bym się tutaj udusił. I tak dzięki, że dotrwaliście do końca tego odcinka ze mną wyglądającym w ten sposób, ale no, tak jak mówię, bardzo chciałem to nagrać. Uwielbiam The Bunny Graveyard, więc oto i Chunky Jump. Widzimy się w kolejnym. Cześć!